Nie gadaj tyle, tylko graj.
Mistrzu, czy to jest ta sławna?
Tak, eksportowa Krakusa. Wolno gotowana, delikatna.
Mistrzostwo.
Krakus, mistrz szynki. Spróbuj też szynki od szwagra. Tradycyjnie wędzona. sto procent szynki w szynce.
Skurcze, wzdęcia, niestrawność, ból brzucha. To mogą być oznaki chorej wątroby, a wyniki badań to potwierdzają. Weź Esseliv Forte z fosfolipidum essentiale odbudowującym wątrobę. Esseliv Forte to jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Dzięki Esseliv Forte możesz odzyskać zdrową wątrobę. Zobacz różnicę w wynikach badań i samopoczuciu. Esseliv Forte. Twój lek na wątrobę.
Suchy kaszel potrafi być bardzo męczący. Sięgam wtedy po Herbapect, który działa właśnie na ten kaszel.
Na mokry kaszel stosuję Herbapect, który szybko pomaga mi w utrudnionym odkrztuszaniu.
Z reguły nie wiem, jaki mam kaszel, dlatego wybieram Herbapect. To świetne rozwiązanie na każdy rodzaj kaszlu.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Herbapect numer jeden na twój kaszel.
Gdy tylko u dziecka pojawia się podwyższona temperatura, doświadczona mama reaguje natychmiast. Od razu podaje syrop Lipomal, który wspomaga w stanach gorączkowych i przeziębieniu. Stosując Lipomal, mama nie dopuszcza, aby gorączka urosła i rozwinęła się infekcja. Dzięki temu dziecko może szybko powrócić do zdrowia.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Lipomal. Naturalne wsparcie w stanach gorączkowych.
Musiałam sobie zrobić przerwę od hybrydy. Moje paznokcie były straszne.
Wiesz co, zawsze miałam kruche i słabe paznokcie. Chciałam je wzmocnić.
Regenerum. Regeneracyjne serum utwardzające w lakierze to więcej niż odżywka. Regenerum nie tylko wzmacnia i odbudowuje paznokcie, ale tworzy na nich tarczę ochronną, zabezpieczając je przed uszkodzeniami.
Utwardzacz Regenerum ratuje mnie, kiedy odżywki nie dają rady.
Paznokcie są błyszczące, a to Regenerum trzyma się nawet tydzień.
Regenerum.
Boss Bottled and the new Absolute.
Poczuj magię chwili z iPhone'em szesnaście Pro. Dzięki nowemu sterowaniu aparatem i kinowym ujęciom w zwolnionym tempie. Teraz do trzydziestu rat zero procent na wszystkie produkty Apple. Tylko w R T V Euro A G D.
Już od poniedziałku mandarynki luzem tylko cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram, a z aplikacją Lidl Plus jeszcze taniej trzy dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Schab wieprzowy rzeźnik z kuponem Lidl Plus tylko dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. I czekolady z orzechami lub migdałami Finker sto gramów dwa plus jeden za grosz. Wymarzone święta Bożego Narodzenia. Lidl.
Niepowtarzalna Hiacynta z całą rodziną niezmiennie w nienagannej formie.
Co tam robi wasza Hiacynta? Nie wiem. Rezydencja państwa Bouquet, pani domu przy aparacie? Wielkie nieba. Nie darowałabym sobie. Widzą we mnie kogoś, kto może zawrócić w głowie romantycznemu żeglarzowi. Obłąkana? Moja żona. Szczerze współczuję.
Co ludzie powiedzą? Dzisiaj o piętnastej.
Otwieram zebranie antybab.
Ten się śmieje, kto się śmieje ostatni.
Za jeden niewinny komentarz.
Mogą cię uznać za winnego.
Obrazi się pani, jeśli ocenię urok jej ciała? Tato, rozchmurz się, włącz telewizor. Tak, to ci pomoże. Al, jesteś człowiekiem roku.
Świat według Bundych od poniedziałku do piątku o czternastej.
Ale berliniści. No, niezłe kąski. Ta suchość i kruchość dodają im mięskości.
Nowe kabanosy Berlinki. Suche, kruche, berliniste. Wędzone dymem bukowo-olchowym z naszą sekretną mieszanką przypraw. Są kabanosy i są berlinki.
Witaminy i minerały. Wiem, jakie są ważne. Ale ja chcę więcej. Muszę mieć energię na maksa. Więcej. Chcę być odporny na wszystko. Więcej. Zależy mi na perfekcyjnej koncentracji. Więcej!
Jeśli chcesz więcej, sięgnij po Vitotal dla mężczyzn. Vitotal dla mężczyzn zawiera ponad dwadzieścia witamin i minerałów w wysokich dawkach, a do tego substancje roślinne i aminokwasy
wzmacniające organizm mężczyzny.
Vitotal dla mężczyzn. Więcej niż witaminy.
Skurcze, wzdęcia, niestrawność, ból brzucha. To mogą być oznaki chorej wątroby, a wyniki badań to potwierdzają. Weź Esseliv Forte z fosfolipidum essentiale odbudowującym wątrobę. Esseliv Forte to jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Dzięki Esseliv Forte możesz odzyskać zdrową wątrobę. Zobacz różnicę w wynikach badań i samopoczuciu. Esseliv Forte. Twój lek na wątrobę.
Zosia ma kaszel suchy. Dostaje więc Herbapect Junior bez cukru. Syrop, który zmniejsza częstotliwość kaszlu i łagodzi związane z nim dolegliwości.
Antka dopadł kaszel mokry. Też bierze Herbapect Junior, bo jest skuteczny również w tym rodzaju kaszlu. Hania też ma kaszel. Jaki? Trudno powiedzieć. Nie szkodzi. Mama podaje jej Herbapect Junior. To świetne rozwiązanie na każdy rodzaj kaszlu.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Herbapect Junior. Numer jeden na kaszel suchy i mokry.
Gdy tylko u dziecka pojawia się podwyższona temperatura, doświadczona mama reaguje natychmiast. Od razu podaje syrop Lipomal, który wspomaga w stanach gorączkowych i przeziębieniu. Stosując Lipomal, mama nie dopuszcza, aby gorączka urosła i rozwinęła się infekcja. Dzięki temu dziecko może szybko powrócić do zdrowia.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Lipomal. Naturalne wsparcie w stanach gorączkowych.
Boss Bottled and the new Absolut.
Poczuj magię chwili z iPhone'em szesnaście Pro. Dzięki nowemu sterowaniu aparatem i kinowym ujęciom w zwolnionym tempie. Teraz do trzydziestu rat zero procent na wszystkie produkty Apple. Tylko w R T V Euro A G D.
Już od poniedziałku w Lidlu. Robot planetarny z blenderem kielichowym i wagą tylko czterysta czterdzieści dziewięć złotych. Zgrzewarka próżniowa jedynie osiemdziesiąt dziewięć złotych. A wszystkie produkty marki Gerlach, w tym zestaw garnków First z kuponem Lidl Plus dwadzieścia procent taniej. Wymarzone święta Bożego Narodzenia. Lidl.
Na program zaprasza jego sponsor, producent waniliowych dodatków do pieczenia, doktor Oetker.
Na program zaprasza sponsor. Firma Bosch, producent akumulatorów z technologią A G M.
Na program zaprasza producent leku A P A P.
Mogę cię zapytać, co ty robisz?
Co, przymierzam się. A nie, już, już wszystko jest jasne.